Które to do szkoły? Która to godzina? To jest pewnie do szkoły. Mhm. Za dwadzieścia minut. Mamy tylko dwadzieścia minut, aby się ubrać.
Cześć, siostra.
I już. O, cześć! Ja już idę do szkoły.
Czemu mnie nie obudziłaś?
E, zapomniałam cię obudzić.
Co, zawsze mnie zapominasz obudzić.
Dobra, idę po torbę.
Okej, to leć.
Sora, może się przesunąć?
Okej.
O, kartka mi spadła. Dobra.
No, teraz ja mogę iść do szkoły. Jeszcze tylko smartfon.
E, dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
O, spóźnialskie się znalazły. Ale dostajecie spóźnienie. Proszę siadać.
Jakoś przeżyję.
Ech. Dobrze, dzieci. E, powiedzcie mi, kto stworzył Warszawę? Nie ma żadnych chętnych? To będę wybierała losowo. E, może, może Tosia?
Yy... Yy... Nie wiem.
Ach, pała.
Dobrze, dziękuję.
Jak ktoś jeszcze do odpowiedzi? Trn, trn. Ach, na przerwę. Ej, Mason, y, idziesz z nami do tego lasu?
No właśnie, trzeba iść do tego lasu.
Y, no, trochę się boję.
Mason, coś ty. My dziewczyny i się nie boimy.
No bo wiesz, to jest taki duch, który chce mnie zjeść. Nic cię nie zje, Mason, nie bój się.
Naprawdę?
No ale on naprawdę tam co, oni chcą my i, i żadnych duchów nie ma. Oni to właśnie chcą, żebyście tak myśleli. Więc ja z panem Pingwinkiem e, postanowiliśmy się przed nimi ukryć.
Jakim znowu panem pingwinkiem?
Eee!
O czym ty?
Twoim pluszakiem.
Naprawdę?
Tak, ukradł ci pluszaka.
No, nie chcę go weźmie.
O Jezu. Ale ten Mason to jest.
Tchórz.
No. <laughs> Ym, Gdzie on poszedł?
Właśnie nie wiem, idę go poszukać.
Okej.
Mason, no chodź, nie bój się.
Ale to są naprawdę te duchy. Oni, oni, oni.
Mason, nie bój się. Chodź.
Ej, Violetta, e, idziesz dzisiaj z nami do tego ciemnego lasu?
No, nie wiem, nie mamy zbytnio czasu. Po prostu się boisz, tak jak Mason. Ja się nie boję.
Jakoś go przekonałam, chyba już się nie boi zbyt.
Aha, dobra, to pójdziesz? Tak, pójdę, ale muszę się opatulić w mój nowy różowy sweterek.
Dam ci pana pingwinka.
Jest!
No, na pewno teraz pójdzie.
Wreszcie mogę go ukraść. Chory.
Nie takie oddanie mi chodziło. Ojejku, jejku, no. Są.
Mam go!
To super.
Przez tyle, przez tyle czasu, przez ileś tam sekund zdążyłeś pobiec do naszego domu i wziąć tego pingwinka? Nie, miała go w szafce. <laughs> Blużaki do domu przynosi, do, do szkoły. <laughs> O Jezu, co oni zrobili? Co on zrobił? Teraz cała szkoła będzie się za ciebie śmiała. Ach. Weźcie się ogarnijcie, może wy, nie wiem, mi się przynosicie do szkoły? Ta, już lecę. Kupić go. Ach. Ale z ciebie marny chłopak. Zrywam z tobą. Mm, nie możesz ze mną zerwać. Ja muszę sobie zerwać. Nie, bo ja sobie zerwałam i koniec z nami. Po prostu koniec. Ach. Hej, mała. Jesteś wolna? Spadaj. <laughs> Nie znajdzie dziewczyna.
No nie.
Y, to ja mam już mojego pingwinka, więc mogę iść do tego lasu.
No to super.
Tylko że musisz mi dać pięć dych.
Masz.
O, dziękuję, wreszcie będę mógł sobie kupić ten sweterek. O, przepraszam. Uważaj, chodzić jestem córką nauczycielki, więc lepiej ze mną nie zadzieraj.
Kogo to obchodzi?
Zaraz dostaniesz uwagę i będziesz się śmiała.
Jej, uwaga! Kocham uwagi. Kocham uwagi, więc wiesz. Możesz się poskarżyć, mnie to i tak nie obchodzi.
Idę do mamy.
No i nie rozpłacz się.
E, mamo, ta, ta jak ona się nazywa, ta taka, taka wiesz, ta, ta Tośka, y, Tośka Bit? Tak, Tośka Bit, no to ona mnie przezywa, no bo, y, no ona jest taka wredna i w ogóle, zaraz z nią porozmawiam. Tosia Brick, proszona do gabinetu nauczycielki, do klasy.
Uuu, mi się chce najbardziej.
Coś przeskrobała?
A, nic. Zaraz pewnie dostanę głupią uwagę, oczywiście.
To lepiej idź, bo jeszcze dwie zostaniesz.
Nie, mnie to obchodzi, myślisz?
Tak? <clears throat> Czemu przezywasz moją piękną i utalentowaną, zdolną córeczkę?
Ja ją przezywam? Pomagam.